Nazywam się Szymon, jestem przewodniczącym klasy. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda dziś dzień w naszej szkole. Bardzo lubimy tu chodzić, bo dzieci są bardzo fajne. Pomagamy sobie nawzajem.
A co wy wiecie o alfabecie? Mam na imię Emila i mamy bardzo fajne panie i kolegów i koleżanek. Lubimy ćwiczyć na W F-ie, pisać literki, uczyć się czytać, śpiewać i uczyć się alfabetu. Trzeba się uczyć, żeby dojść do drugiej klasy i wiedzieć, co trzeba robić. I żeby w życiu wiedzieć wszystko.
Mam na imię Emilka. Opowiem wam, jak dotrzeć do szkoły. Idę ulicą Krakowską i widzę duży budynek policji. Obok stoi moja szkoła. Biała, ma czerwony dach i ma czerwone paski. I ma czerwone, piękne boisko. W bibliotece mamy ciekawe książki.
Mam na imię Staś i chodzę do pierwszej klasy w szkole podstawowej dwadzieścia pięć. Uczymy się tutaj matematyki, polskiego, muzyki i W F-u. Ja najbardziej lubię W F, bo tam jest dużo zajęć ruchowych.
Mam na imię Teodor. Chodzę do klasy pierwszej A. Powiedziałbym młodszemu koledze, że nigdy nie, nie, nie trzeba się bać w szkole, bo tutaj możemy się też czuć jak w domu. Na W F-ie ćwiczymy i bawimy się w różne gry w ganianego. Dwie czy jedna osoba goni, a reszta ucieka.
Mam na imię Ola. Mamy swoje pawilony i długi korytarz. Starsi uczniowie mają swoje. Opowiem wam dzisiaj o pani dyrektor. Często nas odwiedza. Pyta, czy wszystko jest u nas w porządku.
Mam na imię Tymek, chodzę do klasy pierwszej A. Była zabawa karnawałowa. Przebieraliśmy się, niektórzy tak, a niektórzy nie. Na przykład w policjanty, księżniczki i wybieraliśmy króla i królową.
Cześć, ja mam na imię Amelka. Lubię bawić się z kolegami, z koleżankami i lubię rozmawiać. Jak spędziłam czas i czas, jak, gdzie byliśmy czasami na wycieczkach. I chciała, chciałam zaprosić wszystkich do naszej szkoły.